Ale największą z nich jest zdecydowanie The Voice Comeback Stage Powered by Orange. Ania Karwan spośród osób, które odpadły z programu, wybrała dwóch szczęśliwców, którzy dołączą do półfinału The Voice of Poland. Wiemy, że pierwszym szczęśliwcem, a raczej szczęśliwczynią <laughs> jest Żanetka. Żanetka, jak ty się czujesz z tym?
A, dziękuję, dziękuję bardzo dobrze. Bardzo jestem szczęśliwa i mam nadzieję, że dam z siebie wszystko w półfinale i zachęcam Państwa do głosowania.
Też w to oczywiście wierzymy. Teraz pozostaje zadać nam pytanie, kto jest drugim szczęśliwcem? Drugą osobą, która dołączy do nas w półfinale, będzie Mateusz Włodarczyk! Chodź tu do mnie! Jak się czujesz z tym, że wracasz do gry?
E, Jestem mega wdzięczny i tak naprawdę jeszcze do mnie to w tym momencie nie dochodzi. E, No jestem w szoku.
Słuchajcie, nie dziwię się, że emocje są u was tak ogromne. Gratuluję wam serdecznie. Żaneta i Mateusz już za tydzień e, zagrają, zagrają, zaśpiewają, dołączą do nas gościnnie e, tutaj na naszej scenie, a w półfinale dołączą do bitwy o tytuł najlepszego głosu w Polsce. A do występu już gotowy jest nasz muzyczny gość specjalny. Proszę Państwa, już za chwilę cały czas Oskar Cyms.